Cześć, tu Willy Agent. Jestem dzisiaj na premierze spektaklu Królowa, w którym bierze udział Agnieszka Mrozińska i jeszcze sporo fajnych aktorów. Chodźcie poznawać polskich gwiazd. Chodzi o to, żeby ludzie widzieli, jak to jest naprawdę.
Tak, to ja proponuję, żebyście weszli do damskiej.
Garderoby.
Proszę, proszę, proszę się nie krępować, zapraszamy do damskiej garderoby.
Bliskie?
Tyle zaufania.
Kulisy. Tu jest luz.
Aga tak skromnie.
Tak. Troszeczkę. W trakcie prób nie ma czasu, żeby tutaj y, posprzątać.
I nawet nie ma...
Popatrz, srebrne?
Absolutnie, no w końcu bajka, nie?
Bajka będzie bardziej wesoła wtedy.
Bo to wiesz, jak jest, jak za kulisami jest bałagan, to na scenie jest porządek.
Dokładnie. Bo my to więcej niż ja i ty.
Czy ty już jesteś oficjalnie Agnieszka Gerda Mrozińska, czy jeszcze nie?
No już myślę, że tak, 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 tak.
Agnieszka Gerda Mrozińska.
A to Patryk K. i Cebulski.
Musimy się poznać najpierw. Jestem Willy,
Patryk, bardzo mi miło.
Tak bardzo jest super, my żeśmy się ostatnio poznawali, także...
Patryk.
Gdzie się poznaliście? To to ja poprowadzę.
To ja zadaję pytania.
Co to było?
Tak?
<laughs> Właśnie!
Dlaczego?
Gdzie, gdzie, się, gdzie się poznaliśmy?
Zmieńmy.
A my poznaliśmy się na Kici Koci.
Na Kici Koci, też na bajce.
Jak wam się gra razem?
No.
Fatalnie. Nie żartuję.
Nie no, nie chciał... Nie no, mam powiedzieć prawdę?
Super, no. Tak.
Tak.
Nie no, wyśmienicie. Ona jest po prostu genialna, jest profesjonalna, zawsze przygotowana.
Nie, super się gra.
Jak byliście teraz na pokłonach, ja tak poczułem się mały, tak mi się zachciało obejrzeć to od początku.
O.
Ale ja też jak jestem teraz Kajem, to tak mi się wydaje, jakbym miał pięć lat.
Kto was wybrał na główne role?
No nie mieliśmy castingu, <laughs> po prostu zostaliśmy zaproszeni przez wspaniałą Katarzynę Piątosek-Kuśmierczyk, która jest producentem spektaklu, robi scenografię, yy, napisała teksty piosenek, napisała scenariusz.
Aha.
Bardzo się stresuję. Piękny świat. Poczekaj, powiedziałam tylko o Kasi, ponieważ...
No to zapraszamy!
O, <laughs> to jemy.
Pani reżyser z chińską zupką.
Tak, to jest Anna Sandowicz, która nie dość, że gra tutaj królową, to jeszcze oczywiście
Suwa chińską.
Cześć, Ania.
wyreżyserowała ten spektakl.
Cześć, bardzo mi miło.
Może powiedziałabyś coś o choreografii. <laughs>
Mrozia pomogła, tak.
Od tamtego miejsca Gerda musi iść do zamku sama.
Mogę powiedzieć, co wczoraj.
Nie.
Tak.
Królowa w ostatniej scenie, naprawdę. Bo ja w końcu do niej docieram i pytam się, Kim jesteś? I ona powinna powiedzieć, jestem twym odbiciem. A ona powiedziała, to już naprawdę było zmęczenie. Jestem twym odbytem. <laughs> A ja jeszcze mam tekst, nie kłam! No i oczywiście posikałam się w majtki, ale to jest strasznie śmieszne, słuchajcie, na spektaklach różne rzeczy się zdarzają.
Dzięki, to jest reklama.
Po wczorajszym raz do mnie dzisiaj wyszło, na drugim spektaklu też i za każdym razem jak pytam się, kim ty jesteś, to w głowie mam tylko jedne słowa.
Ciężko.
To wasze słowo zbyt, ja też bardzo często e, myliłem z odbyt i mówiłem na przykład, jest mi odbyt ciężko. <laughs>
A kim ty jesteś?
Jestem twoim odbiciem. Jestem tym, kim chcę być.
Nie kłam.
Hm. Bardzo dziękuję.
Ty jesteś, Aniu, też aktorką na co dzień? Czy... Tak.
Tak, tak, tak.
Gdzie ty jeszcze grasz oprócz...
I reżyserką.
Teraz niedługo wyjdzie drugi sezon Sługi Narodu na Polsacie.
Ty grasz w Słudze Narodu Polski.
Tak, y, tak, tak. Grałam w pierwszej serii, dosyć właśnie to jest duża rola dziennikarki.
Wow.
Teatr Rampa, Teatr Druga Strefa na Mokotowie.
No to dzisiaj się poznam z tym, jaka ty jesteś aktorka. Znaczy poznam się też
O!
Oj.
z tym, jaka jest Agnieszka aktorka. Bo...
Tak, tak.
<laughs> Oj. No w tym lustrze to jestem zbyt piękny. Zbyt.
Ja jestem Brzuska, Paulina Brzozowska. Jestem wokalistką, aktorką bywam. <laughs> I mam tutaj dwie role, Róży i Lili.
I to ty jesteś teraz i Róża, i Lilia od razu, w jednym kostiumie.
Yy, tak, trzy, nie, muszę się przebrać szybko. Zaczynam od Róży, dlatego już jestem ubrana, tak. Potem zrzucam kiecę i lecę.
A ty gdzieś tutaj żyjesz na tej scenie, czy ty... Gdzie jest twoje miejsce sceniczne?
Nie, nie. Yy, gdzie jest moje miejsce? Moje miejsce jest tam w kwiatach.
Miłość to jest...
Zobacz, jaka jesteś potężna! Gerdo!
Jestem wróżką, więc wychodzę tutaj ze swoim rekwizytem.
Możesz mi powróżyć cokolwiek.
Tak, mogę ci powróżyć śmiało.
Dawaj. Może jakaś podwyżka, coś.
Mm.
Widać tam jakąś podwyżkę.
Czeka cię piękne i długie życie z podwyżką i to nie jedną.
O, no w końcu. Ty jesteś pierwszą wróżką, której ja wierzę. Powiedz mi, tutaj w ogóle te dekoracje, to co, co to jest w ogóle? Zamek to jesteśmy tutaj w zamku, nie?
Właśnie ogród.
Ja tak rozumiem.
Yy,
Bo tam jest taki wózek, jakby wóz dla psów, czy dla koni, ja nie wiem. Ja mogę zagrać psa.
puszczać <laughs> wolno.
Naprawdę, ja umiem, ja umiem e, szczekać. No, jak straszę czasami go. Tak z tyłu do niego podchodzę i tak...
No to już pierwsza rola.
Mogę zagrać na przykład różę na tobie. No,
Proszę cię, uwierz w siebie, a odzyskasz swojego Kaja.
Wszystko może zmienić czas, gdy zaczniesz chcieć do przodu gnać.
Podwórko. O, tu, a, ja myślałem, że to są teksty aktorów. A to nie są teksty. A co to jest w ogóle? Czekaj. Ja nie wiem, czy możemy to pokazać, ale pokażę. Polish, Deutsch. Ale żeś oszukują tych dzieci w tych teatrach.
Im wyżej lecieli, tym bardziej wszystko się wykrzywiało.
Co?
Czekaj, nie wchodź, bo tutaj striptease.
A to nie, czekaj, założę. Czekaj, założę.
Co się dzieje?
Dziadku Krystian, co się stało z wąsem?
Te wąsy, nie było spektaklu, na którym by mi one nie odpadały. Dzisiaj już powiedziałem koniec, basta i użyłem tego oto superkleju. To był cud, że oderwałem.
To było poświęcenie, słuchajcie.
To było poświęcenie. Tu mi
Ale nie wiem, czy widać, tu trochę wąsika brakuje.
razem z wąsem odpadło i się trochę trzymało, ponieważ na każdym spektaklu one odpadały. No niestety, no taki urok. I dzisiaj też e, płatały figle, no ale jakoś się utrzymało, więc, więc tak to wygląda, no.
No po prostu to jest poświęcenie dla sztuki.
no. To jest poświęcenie, tak.
Gdzie wy gracie? Dlaczego jesteście gwiazdami? O.
Dlaczego jesteśmy gwiazdami?
Ja nie wiem, czy jesteśmy tu kolega na pewno.
E, słuchaj, jesteśmy gwiazdami, świecimy najjaśniej na świecie.
Kolega z narcyzem.
Ja gram w Teatrze Kamienica i w tym teatrze, a na co dzień pracuję w telewizji, w telewizji polskiej. E, e,
Co robisz tam?
No jak to jest prowadzący?
prowadzę, e, prowadzę dwa programy, Warszawski Dzień, Kurier Warszawski i Kulinarne Batalie z Kubą Steiermarkiem, który prowadzimy.
Twój kolej, dlaczego jesteś gwiazdą?
Ja nie jestem gwiazdą, to przede wszystkim.
Byłeś na scenie, a ja, a ja, a mnie tam nie było.
Ja byłem.
Ja proponowałem chociaż psa zagrać, nie pozwolili mi.
Możemy powiedzieć tak, jestem aktorem, skończyłem Krakowską Szkołę Teatralną, pracuję w serialach, bardzo dużo działam w, w Polsacie. W tej chwili gram w serialu Pierwsza Miłość. Dużo pracuję również ostatnio w teatrach, gdzie jestem w trakcie trzech, realizowania trzech premier i niedługo trzecia.
No to w ogóle nie jesteś gwiazdą.
Jestem aktorem, tak, tak powiedzmy, ale również jestem konferencjerem, tak jak kolega prowadzę eventy, programy.
No, powiem wam, że królowa żyje tutaj, o, po królewsku żyje, no. Ja mam taki ten, dywan w wannie.
O, nareszcie mam się z kim bawić, ale tak tęskniłam.
O. A no zobacz, czy ja mogę być czwartą śnieżynką? Dzięki. A, ty, a w, weź włącz światło, ja za to ci płacą.
Jestem.
Cześć.
Przepraszam, mam rękę po tej, to się nazywa po mandarynkach.
Eee, po mandarynkach. Ach, ten, ten sylwestrowy zapach.
No.
Możemy po imieniu?
No i będzie dużo łatwiej.
Eee, jak ty masz na imię w ogóle?
Anka.
Anka, ja jestem Willy. Chcę ciebie poznać. Mi tutaj powiedzieli, że jesteś gwiazdą, bo ja tak podpytuję ludzi. Także powiedz, dlaczego jesteś gwiazdą?
Nie, to ci nakłamali strasznie.
Nie, nie nakłamali w ogóle. Nie, nie, nie.
Strasznie ci nakłamali.
A wiesz, że ja czuję zawsze, jak ktoś jest gwiazdą, to widać od razu.
Wiesz co, no to bardzo jest mi miło, że tak ode mnie to czujesz. To, to, no to jakieś pom- pomocnicze pytanie mi zadaj.
Czym ty się zajmujesz w polskim showbizie?
W tej chwili raczej się zajmuję tak obok show biznesu. To znaczy mogę od, za tak zwanej zachrystii robię choreografię, czasami do jakiegoś spektaklu, czasami gdzieś sama też się przebiorę i wystąpię, ale mogę też poprowadzić turniej tańca, który kocham, bo ogólnie wywodzę się raczej z tego właśnie kierunku, że jestem tancerką i pewnie już tak zostanie.
W jakich spektaklach można ciebie zobaczyć, gdzie ty grasz?
Na przykład spektakl Sielska Wpadka albo Baby Shower. Jezu, z tymi pączkami nic mi nie powiedziałeś. Mam pączki na tym, na twarzy.
Jesteś taka słodka w tych pączkach.
Jak wszyscy. Ja już nawet mówię, kurczę, chyba będę rozpychała te dzieci, żeby się tylko dorwać, bo takie były pyszne. To były gwiazdy. Te pączki, proszę państwa, to są prawdziwe gwiazdy, jeszcze ciepłe. Wow.
Dzisiaj było jak nigdy bajecznie. Spotkamy się już następnej środy o szesnastej piętnaście na antenie Red Carpet. Co się spodobało najbardziej?
Mi się spodobało to, że mieliśmy ten, ten bilet za darmo.